No a dzisiaj zrobimy sobie zupkę z soczewicy. Do tego mam tu już wyciągnięte składniki, mniej więcej takie, dam oczywiście przyprawę potem do tego, ale mamy papryczkę czerwoną, dwie cebule, trzy pomidory, dwie kostki rosołowe, trzy ząbki czosnku, pewnie dodam jeszcze troszkę więcej. Zobaczymy imbir, kawałek imbiru, soczewica, dwie marchewki, liść laurowy i łodyga pora. A za chwilę Wam powiem, co dalej. Najpierw oczywiście trzeba to wszystko wyczyścić, obmyć, obrać i pokroić w kosteczkę. Dobra, i warzywka już umyte, obrane. Tu mam taką gałązkę jeszcze tymianku do tego, to też trzeba posiekać. Oliwa z oliwek, dwie łyżeczki na patelnię, pokroimy i jedziemy. No to zaczynamy. Cebula, to czego najbardziej nie lubię, bo piecze w oczy. Ale damy radę. Drobno posiekać. O. No i jedziemy z resztą.
No i ostatnia rzecz. Tymianek na drobne kawałeczki. Można sobie to ciąć, ale można też równie dobrze rękami to wszystko zrobić. O. Ściągamy z gałązki. O, gałązka na bok. Tu jeszcze trochę posiekamy. I gotowe. Dobra, oliwa z oliwek już jest rozgrzana, a więc wrzucamy cebulę, imbir, por, marcheweczkę, papryczkę, no i do tego liść laurowy i przez trzy minutki sobie mieszamy i lekko to podsmażamy. Oczywiście nie zapominamy mieszając od czasu do czasu, nie? Dobra, trzy cztery minutki minęły i teraz wrzucamy pomidor i tymianek. I znowu dwie, trzy do czterech minutek mieszając. Czekamy. Teraz troszkę doprawiamy, czyli troszkę soli. W zależności jak to woli oczywiście. No i pieprz. Pieprz. I ja do tego jeszcze dodaję mieszankę ziół, czyli troszkę jest tam czosnku, troszkę jest yy, curry i troszkę chili. Oczywiście mieszamy, bo się przypali. A teraz dodajemy czerwoną soczewicę. Zamieszamy. No, pięknie wygląda. I teraz litr wody.
Teraz to musi się fajnie zagotować. Oczywiście do tego wrzucamy dwie kostki rosołowe i piętnaście minut pod przykryciem, przykryciem, <laughs> przykryciem trzeba czekać. O. Dorzucamy i czekamy dalej. Zamieszane, no i przykrywamy. I piętnaście minut. Dajmy temu czas. Dobra, mniej więcej piętnaście minut minęło, a więc teraz to wszystko przelejemy do większego garnka. Oczywiście trzeba najpierw wyłowić wszystkie liście laurowe. No i będziemy to blendować. No i jedziemy. Dobra, mamy to. Pięknie pachnie. Konsystencja też jest elegancka. A jak smakuje, to Wam zaraz powiem. Mhm. Oczywiście na to jeszcze przyjdzie pietruszka. Zupka zrobiona, oczywiście to jest pietruszka z naszego ogródka. A więc myjemy, lekko siekamy i podajemy do stołu. No a to jest efekt końcowy tej zupki. Powiem Wam, że już ją kosztowałem. Jest przepyszna. Pietruszka oczywiście, tak jak mówiłem, z domowego ogródka. A więc smacznego i jak co, to polecam.